Gdzieś obok nas. Audycja dla niewidomych.
Dobry wieczór w naszej audycji. W studiu Wojtek Maj.
Dzień dobry Państwu.
To się zaczęło w 1989 roku, no nieco ponad 30 lat temu i audycja trwa do dziś.
Tutaj wchodziło się do studia, w którym nagraliśmy pierwszą audycję z cyklu Gdzieś obok nas z Wojtkiem Majem. Teraz tutaj nie da się wejść, ponieważ tego studia nie ma, ale jest nowe studio. Zapraszam. Nowe studio w miejsce starego. To studio było obok, to jest za ścianą te drzwi. Teraz tam jest magazyn techniczny. A tutaj była taka szyba. I patrzyliśmy w tę szybę z Wojtkiem i zaczynaliśmy wtedy. Od słów dobry wieczór Państwu.
Pani Beata Tomanek otrzymała taką misję, żeby audycję tego rodzaju poprowadzić, zapoczątkować ten program i go potem poprowadzić. Najpierw była tylko audycją o sprawach osób niewidomych. No to środowisko wystąpiło, czy ludzie niewidomi, słabowidzący wystąpili z taką informacją o takiej potrzebie. Napisali o tym, że ludzie wielu rzeczy no po prostu nie wiedzą o takich osobach, które tuż obok znajdują się, tuż obok żyją.
Mnóstwo jest takich ludzi obok nas, którzy nas inspirują, mimo niepełnosprawności, mimo, wydaje się, trudności nie do pokonania, to jednak są obok nas, niekiedy je zauważamy, niekiedy nie.
Nagramy to w domu po prostu.
W tej audycji wystartowaliśmy z naszym poczuciem humoru, właśnie z naszą pogodą ducha. 30 lat temu to były trudne lata dla środowiska ludzi niepełnosprawnych.
W tamtych dawnych czasach wózek elektryczny i ktoś, kto na nim się porusza, to było zjawisko niezwykłe, może nawet zagadkowe. Nie tylko dlatego, że dziwne, niecodzienne, ale też pewnie wielu ludzi zadawało sobie przy okazji pytanie, po co ten facet w ogóle z domu wychodzi? Przecież tam ma ciepło, cicho, bezpiecznie i cholernie nudno przy okazji.
Postanowiliśmy, że nie będziemy mówić o tych smutnych, przykrych stronach życia, ale będziemy dodawać otuchy, siły i entuzjazmu, żeby te problemy, bariery wówczas jeszcze, tyle barier było, pokonywać.
Trzeba powiedzieć, że ogrom pracy Beata włożyła w to wszystko, co zostało osiągnięte dzięki początkowo po prostu audycji radio. W tej chwili już to nie jest audycja <laughs> tylko radiowa, ale przekształciła się w można powiedzieć, instytucję zajmującą się osobami z niepełnosprawnościami, osobami z różnego rodzaju niedoborami społecznymi.
Cześć, Krzysztof.
Cześć!
To co, idziemy?
Idziemy.
Schody będą.
Gdzieś obok nas.
Dobry wieczór Państwu. Przed mikrofonem Beata Tomanek, witam słuchaczy Radia Katowice i zapraszam do spotkania w kolejnej audycji z cyklu Gdzieś obok nas. Dzisiaj radiowe studio wypełni się gośćmi. Na razie jestem z Krzysztofem Wostalem, który jest Państwu znany, jest prezesem Fundacji Transgresja.
Dobry wieczór. Nie ma rzeczy, które mnie nie cieszy. Ja potrafię się z małych rzeczy cieszyć. To jest świetne, że ta maszyna, jakim jest człowiek, tak fajnie funkcjonuje. Cieszy mnie to, że mogę gdzieś podróżować, że mam z kim podróżować. Cieszę się, że mogę napić się kawy, że mam gdzie spać, że mam co jeść, że mam gdzie się wykąpać. Cieszy mnie to, że świeci słońce. Cieszę się z tego, że pani na przystanku powiedziała mi, jaki to jest numer tramwaju i to była prawda. Właściwie cieszą mnie drobiazgi, każda rzecz mnie cieszy.
To się nazywa szczęście. Powiedz kilka słów do kamery.
Czasami wysłuchanie drugiego człowieka temu człowiekowi właśnie coś da. Jest mnóstwo rzeczy, za które tak naprawdę możemy być wdzięczni.
Ciągle taki, no jednak ból. No to mimo wszystko to, że ciągle się poruszam, to, że prowadzę samochód, że mogę pływać, naprawdę to mnie tak uskrzydla, jak zanurzam się w basenie i płynę, to czuję się, jakbym była w kosmosie. <laughs> No i takie rzeczy mnie bardzo rozluźniają i jakby napędzają mnie do życia. No moja praca zawodowa polega na tym, że pomagałam osobom niepełnosprawnym. Poznałam bardzo ciekawych ludzi. I teraz ta cała dobra energia wraca do mnie. I czasami byłam smutna, czasami jakoś nie radziłam sobie z rzeczywistością, ale nigdy się nie poddawałam. Nie dam rady zdobyć K2, ale mogę zdobyć szyndzielnię chociażby w Bielsku. No i to jest już dla mnie satysfakcja.
Dzisiaj miałem pierwszy swój w życiu debiut. 15 lat całkowicie przeleżałem w łóżkach na ojomie i w domu, będąc cały czas zamknięty w czterech ścianach. Podczas rozmowy z publicznością również udzieliłem odpowiedzi na to, co mnie cieszy, a mianowicie cieszy mnie to, że teraz moje życie tak się pozmieniało, tak sobie to wszystko poukładałem przy odpowiedniej pomocy i wsparciu z zewnątrz, czyli przez mojego asystenta, przez pomoc, którą nadal mi udzielają moi rodzice, to, że mogę się przygotować, usiąść na mój wspaniały wózek, który jest przystosowany do tak rozległej, znaczy niepełnosprawności ruchowej, że mogę opuścić stałe miejsce zamieszkania, wyjść na dwór, wyjechać, a przede wszystkim jeszcze najbardziej cieszą mnie i dają radość te dni, gdy wyjeżdżam z mojego bloku i Mam konkretny cel do zrealizowania, tak jak tutaj przyjazd dzisiaj do Katowic na spotkanie z publicznością, tak jak daje mi radość również, dawały mi wcześniej radość wyjazdy na moją uczelnię, na wykłady. Daje mi radość w życiu to, że jestem teraz potrzebny dla innych, jestem potrzebny dla fundacji pani Anny Dymnej mimo wszystko, jestem potrzebny też dla moich przyszłych pacjentów, jak i dla wielu osób zdrowych, którzy po spotkaniu i rozmowie ze mną uświadamiają sobie to, że ich problemy, będąc osobami zdrowymi, są naprawdę bardzo błahe, a często myślą, że już są przez to załamani, już sobie nie dadzą rady. Dopiero gdy widzą, z jakimi ja na co dzień muszę problemami się zmagać, z jaką niepełnosprawnością również potrafię funkcjonować i to tak aktywnie jak w ostatnich latach, wtedy staje się dla nim, tak mówią, inspiracją, wzorem i przykładem na to, że nie warto się tymi drobnymi sprawami zamartwiać, że życie trzeba brać, jak to mówi się, jak byka za rogi i trzeba przejść do przodu i wykorzystywać każdy dzień na 100%, na maksa.
O tym chciałem porozmawiać, co niewidomy może robić, bo ludziom się wydaje, że nic nie możemy robić.
Tu jest taki sobie żywy instrumencik, takie pianinko, które sobie tutaj stoi. Każdy może, więc skoro każdy, to i ja <laughs> mogę. Mojej niepełnosprawności, tudzież przypadłości nigdy nie postrzegałam jako przypadłość, ponieważ zawsze tak miałam. Się taka urodziłam od 6. miesiąca życia praktycznie. Jeżeli byłaby szansa odzyskania wzroku, ktoś by mi próbował grzebać w mózgu, to absolutnie się na to nie zgodzę. Jeżeli by mi tak pogrzebali w mózgu, że na przykład bym widziała, a nie byłabym w stanie grać, no to ja dziękuję za coś takiego. Próbuję w każdym momencie życia znaleźć jakiś pozytyw, nawet jak się coś chrzani, za przeproszeniem, coś pozytywnego może to przynieść. Wydaje się w jednym momencie, że jest coś negatywne, że już się nic nie da zrobić. Mimo wszystko zawsze mam jakieś takie poczucie, że w przyszłości muszę wyciągnąć takie wnioski, które coś mimo tej negatywnej ściany, do której doszłam, sprawią, że jakoś to się obróci w pozytyw.
Kaja Kosowska i Krzysztof Wośniczko grają dla nas.
A jak ona pisze na komputerze, jak nie widzi? No kurde, przecież ludzie bez rąk nawet na kompach piszą. Jest takie głupie gadanie.
Czy twoja niepełnosprawność wzrokowa jest barierą, czy jest czymś, co w takiej pracy może pomóc?
Myślę, że fakt, że jestem niewidoma w tej sytuacji pomaga. Jestem bardziej wiarygodna. Nawet czasem to mówią, że skoro widzą, że pewne rzeczy osiągnęłam, to znaczy, że rzeczywiście się da. Cieszę się również z czasu, który mogę spędzić z przyjaciółmi, z wypadów do lasu, na łono natury, z podróży. Bardzo lubię podróżować, o czym piszę w książce Moje podróże w ciemno. I tak ogólnie satysfakcję daje mi czas wykorzystany sensownie.
Jestem społecznikiem, pasjonatem. Od 9 lat prowadzę w Dąbrowie wraz z koleżanką Fundację Wygrajmy Razem, wspierającą aktywność osób niepełnosprawnych w różnych dziedzinach kultury. Cieszy mnie taka codzienna aktywność, cieszy mnie moja praca. Mam to szczęście, że robię to, co zawsze chciałem, bo moją pasją jest muzyka, moją pasją jest śpiew, a dzięki pracy w fundacji mogę moją pasję połączyć z czymś takim wartościowym, pożytecznym, czyli z działalnością na rzecz ludzi generalnie takich jak ja, ludzi, którym czasami niepełnosprawność przeszkadza w jakimś tam aktywnym działaniu, prawda? Ale jak się im da, powiedzmy, jakiegoś takiego kopa, jakiś impuls, no to i popchnie do działania, to oni też potrafią robić fajne rzeczy. Takich ludzi wciągam do naszej fundacyjnej grupy i robimy sobie fajne rzeczy różne razem. Czyli zrobimy tak, że będzie, jak zaśpiewacie, to zejdziesz z Grześkiem.
Tak.
No i potem co, znowu go wyprowadzisz, a mnie wyprowadzi Ola wtedy.
Wszystko jest już niczym.
Jak widzę, co zrobiła Beata i cały zespół, który z nią teraz w prowadzeniu nie tylko audycji, ale całej tej działalności razem z nią pracuje, no to to jest po prostu bardzo pozytywnie nakręcające.
To był też twój pomysł, prawda, Wojtku?
Tak, tak. Zawsze byłem nastawiony optymistycznie i to się sprawdza, proszę Państwa. Wiadomo, że różnica między pesymistą a optymistą jest taka, że optymista wie, że świat stoi przed nim otworem, a niestety pesymista wie, cóż to za otwór. No ale proszę Państwa... Oczywiście moja rola jakaś tam była, ale proszę nie sądzić, że to ja tworzyłem jakoś tę audycję. To jest wielka praca, wielkie serce redaktor Tomanek i przede wszystkim ogromny profesjonalizm. No a ja miałem zaszczyt i ogromną przyjemność uczestniczyć w tych audycjach.
Kiedy zaczęłam tworzyć audycję Gdzieś obok nas 30 lat temu na antenie Radia Katowice, nie przypuszczałam, że przez tę audycję przewinie się tylu wspaniałych, odważnych, pełnych inicjatywy i entuzjazmu, zmieniających świat ludzi, którzy sprawią, że właśnie to, co się dzieje i o czym mówiliśmy w audycjach Gdzieś obok nas, przeniosą wśród nas. Wojtek Maj.